Do Parlamentu Europejskiego. Zawiadamiam pana o przestępstwie. Zawiadamiam pana o zbrodni, która miała tutaj miejsce w ziemi Sołszczątkowej. I jak wiadomo, działają procedury policyjno-prokuratorskie. I ja pana wzywam i ponaglam do wszczęcia e, działania, które przystoi, jest przepisane ustawami i regulaminami policji, a po drugie zawiadamiam pana o przestępstwie e, polegającym na udaremnieniu ekshumacji i zaniechaniu e, przepisanych prawem procedur. Czyli, e, czyli mamy dwojakie przestępstwo. Raz zbrodnia, która musi być wyświetlana do spodu, a dwa e, kryminał związany z matactwem, szachrajstwem, fałszowaniem historii. Mam dla pana dobrą wiadomość, że wprawdzie Herman Schaper i jego wspólnicy esesmani, wspólnicy tej zbrodni sprzed osiemdziesięciu czterech lat już są na tamtym świecie, ale tu ma pan Szachraja Szudricha i innych jego wspólników, którzy, co jest faktem notorycznie znanym, opublikowanym, udokumentowanym, brali udział w tym szachrajstwie. Więc e, jeśli siły wasze są zbyt wątłe, to my postaramy się tutaj dokonać zatrzymania obywatelskiego Szachraja Szudricha po to, żeby oddać go w ręce organów ścigania i wymiaru sprawiedliwości.
Nie jest to popełnione przestępstwo na gorącym uczynku, nie, nie zatrzyma go pan na gorącym uczynku.
No jak to nie? No jak to? Ma pan w tej chwili, ma pan w tej chwili fałszerza, który się swoim fałszerstwem chlubi i trąbi na cały świat swoje kłamstwo.
W tym momencie, panie pośle, yy, sporządzę z tego notatkę, na pewno zostanie wykonana.
Czekam na to. Pan wezwie tutaj kogoś, kto ode mnie odbierze zawiadomienie o przestępstwie.
Dobrze.
Brawo. Świetnie. A my nie dopuśćmy do tego, żeby przestępcy opuścili miejsce swojego przestępstwa, bo Szachraj Szudrich tutaj się go dopuścił. Tak.
No i proszę Państwa, robi się, powiedzmy, <laughs> lekko gorąco, mimo zimnej aury.